Ludzie dzielą się na tych, którzy robią kopie zapasowe i na tych, którzy będą je robić. Cześć wszystkim i każdemu z osobna. Z tej strony NostrAdamuss i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Medieval Dynasty. Skąd taki wstęp? Otóż dlatego, że nagrałem odcinek, yy, poszliśmy do Uniegosta wziąć questa. On nam kazał iść tam do mm, takiego myśliwego. Po drodze zabiliśmy wilka. Yy, wróciliśmy. Po drodze powrotnej zabiliśmy kolejnego wilka. Yy, ma, mieliśmy iść tam do wioski, która się nazywa Denica. Tam namówić gościa, żeby yy, obronił się przed stadem wilków, bo podobno tutaj krążą. Za-, zrobiliśmy część questa, która polegała na zebraniu kłód na palisadę dookoła wioski. <clears throat> Chciałem skończyć odcinek. No i ten odcinek skończyłem. Wziąłem się za konwertowanie. Chciałem już yy, podciąć brzegi i tak dalej, wrzucić go na YouTube'a. No i podczas konwersji wyskoczył błąd. Tak. Nie zrobiłem kopii zapasowej. Dobrze myślicie. No ale cóż, dosyć tych smutnych wieści. <clears throat> Napijmy się trochę wody. No, no cóż, no jeden dzień na pewno wam przepadł z tego, co robiłem. Yy, nie zrobiliśmy jakoś wybitnie dużo, no trochę, mówię, pozwiedzaliśmy, no ale tam będziemy pewnie jeszcze z raz czy dwa iść. Yy, więc yy, no szkoda trochę, że odcinek przepadł, no ale nagram jeszcze jeden. Zobaczymy, co uda nam się w tym odcinku zrobić. No musimy trochę pościnać drzew. Mamy włócznie, mamy włócznie, bo zaczął się nowy dzień, więc prawdopodobnie wróciły zwierzęta, które ubiliśmy w drodze do tej wioski, która się nazywa właśnie Denica. Tam były wilki i dziki. Udało nam się zabić dzika. Wilk nam gdzieś się krążył dookoła wtedy. <clears throat> I niestety nie dało się go... No, szkoda było czasu, żeby się za nim uganiać. Poza tym, uganiać, poza tym to niebezpieczne zwierzę. Co to jest? Czy tam lata? Czy to chmury tak chodzą? No nieważne. Yy, na czym to ja? Yy, a, nie chciało nam się uganiać już za, mm, za tym wilkiem. Więc wracamy do wioski Denicy i spróbujemy jeszcze raz yy, no, dokończyć questa z cięciem drzew i, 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 i wrócimy do Uniegosta podać, yy, wie, przekazać wieści, że wszystko się udało. Tutaj był gdzieś ten Dick.
Czy może powiem dzik, bo to może algorytmy YouTube'a stwierdzą, że mówię po angielsku, jeszcze mi zbanują odcinek, a nie chciałbym tego robić. Tłumaczyć się potem YouTube'owi, dlaczego to powiedziałem i tak dalej, że polski to język trudny język i tak dalej, i tak dalej. Na co komu to potrzebne? Dobra, popatrzmy, czy gdzieś nie widać wilków. Eee, chyba nie, z lewej nas nie atakują, od tyłu nas nie biorą, też nie biorą. Powoli, cierpliwie dojdziemy do celu. To, czyżby tam coś stało? A to cień tylko, dobra. Jabadabadu, idziemy. Nie słyszę, żeby nas coś goniło. Tutaj jest ten gość, on pracuje w polu, do którego dostarczamy kłody. Coś tu jeszcze w tej wiosce było ciekawego? Tutaj były owce, czy mi się wydaje? Nie, tu były... A tak, były owce, baranek, baran. O, nawet kłoda tu jakaś została nam z poprzedniego odcinka. A czemu? A czemuż to? Czy mamy jakieś kłody jeszcze tutaj? Nie mamy tutaj kłód. Więc pościnamy te brzuski. No drzew jeszcze mamy od groma do ścięcia, niestety. Sobie zażyczył czterdzieści kłód, a to jest dwadzieścia brzus, czternaście sosen i dziesięć klonów, które tu niestety nie rosną, a sosny już pościnaliśmy. A jeszcze nasz protagonista się trochę zasapał. Ojej. Co my tu mamy? Ścięte. Następne. Tam jeszcze jedna kłoda. No, tnie jak człowiek, a nie. No, oglądał się Igi Świątek i teraz w tenisa gra siekierą. Bo nie wiem, czy słyszeliście, nasza tenisistka całkiem dobrze sobie radzi w Roland Garros. I naprawdę bądźmy dumni, że Radwańska ma swoją następczynię, jakby nie patrzeć. Ale nie zmieniajmy tematu, wróćmy do gry. Jezu, ależ mnie przeciążyło. Panie, nie idź. No tu ucieka, no. Stój!
No, mam kilka kłód. Dobra, jeszcze sprzedajmy, bo od razu yy, patyki, bo mi tyle ich nie potrzeba. Yy, piórko w sobie też można sprzedać i smardze. Mięso może upieczemy kiedyś, to będziemy mieli chociaż pieczone do jedzenia. Dopóki nie kupimy nasion kapusty i nie zaczniemy sadzić kapusty. Zostało nam tak, dwie sosny, dwie brzozy do ścięcia. I niestety nam się zasapał. Znowu. A, jeszcze to się sklinowało. Ciekawe, jak, czy się by, jak się będzie grało wystarczająco długo w tą grę, powiedzmy. Ktoś będzie... Nie, tylko nie tam. O, dobra. Ktoś będzie chciał grać, powiedzmy, sześćset lat. Nie wiem, może trafi się jakiś taki narwaniec, który będzie w to ogrywał namiętnie. I będzie, powiedzmy, rok dwa tysiące dwudziesty. To czy będzie się dało na przykład Stila odblokować? Albo inną tam Husqvarnę. Kurczę, nie zbieraj kamieni. Masz kamieni. Daj kamienia! No i kurczę, tego się bałem, ale na szczęście chyba spadnie. No. Dawaj. No już jesteśmy, jesteśmy przeciążeni. Ale jeszcze tą zmucimy. No i kurczę, wpadły kolejne kamienie, patyki znaczy. No ale w sobie można zrobić jedną siekierę, ale to zaraz. No stój, znowu uciekasz. Dobra, zostało pięć. Ile tam mamy? Akurat pięć, super. Tylko że chyba się z nimi nie zabierzemy na raz. Yy, ciach, ciach, ciach i, i ciach. Gdzie jeszcze jedna? Tu jeszcze jedna leży. Ojej, a piórko? Wziąłem to piórko? Gdzie tam? Dobra. I zrobimy... Co to? A. Owce tak tupio. I zrobimy questa od Uniegosta, pierwszego z wielu. Żałuję, nie pożałujesz tego, rozmawiaj z Matyldą, czuję pecz, bla bla bla, bolała ręce, tak, tak, tak. Porozmawiaj z Matyldą, dobra, pogadaj. O, kuza. Kuza.
Matylda, pociąłem się głodny, masz co, co zupę, to pachnie przepysznie. Czy mogę dostać przepis? Patrzcie jaki. Ojej. Cóż, to rodzinny sekret. Wstydź się, niemniej jednak dziękuję za posiłek. Dobra, więc mamy jedzenie. Możemy to jedzenie sobie teraz zjeść. Zupa kremowa. No cóż, no, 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 no ten. Myślałem, że bardziej hojni będą. No ale trudno. Dobra, wracamy do Uniegosta. Yy, znowu oczywiście powoli, żeby nam wilcy dupy nie odgryzły. Ale są tu też dziki i na nie też musimy uważać. Ale na szczęście nie widzę, żeby się tutaj coś kręciło, chyba że z tamtej strony, ale nie. Od góry mam nadzieję, że nas nie zaatakują. Bokiem idzie szybciej, jak tak? Dobra, możemy uciekać. Nic, na, <clears throat> nic nas nie goni? Nie słyszę. Dobra, to jeden quest mamy zaliczony z wątków pobocznych. Tak? Zadania fabularne, to nie wątek poboczny. Co tutaj mamy w ogóle? Mamy jakiś yy, punkt do rozdania. Zrobimy to trochę później. Już mogliśmy w sobie zrobić teraz, to byśmy więcej punktów dostawali, by szybciej się odblokowały jakieś yy, budynki czy dodatkowe punkty. Bo ten pierwszy poziom w każdej umiejętności sprawia, że yy, dostaje się więcej punktów za, te, za różne czynności, powiedzmy uprawę pola, ścinanie drzew, zbieranie jagód, smardzy i w ogóle. Yy, No i są tam trzy poziomy, to za trzeci poziom tej umiejętności dostaje się trzy punkty więcej, czyli razem cztery. I to bardzo przyspiesza odblokowywanie nowych technologii, na czym nam teraz chyba będzie najbardziej zależało, gdyż yy, no, będziemy chcieli powoli rozbudowywać swoją wioskę. Na razie z tych dostępnych mamy tylko pole, co nam się raczej na nic nie przyda. Dobrze by było odblokować magazyn na zasoby i magazyn na jedzenie, gdyż to te dwa podstawowe budynki, czyli na magazyn na zasoby i na jedzenie, pozwoli nam rekrutować nowych mieszkańców.
Yy, I ten, i z, nie, z magazynu na zasoby tam oni biorą opał, a jedze, no na jedzenie to wiadomo. I gdy jednego z tych budynków nie ma, to oni są upośledzeni i nie wiedzą, że w innej skrzyni żarcie leży. I musi być konkretnie z tego budynku. No nie przetłumaczysz. Próbowałem, kląłem, dzidę w dupę wbijałem i, i nie rozumieją. O. Utytłani jesteśmy trochę, jestem brudny, to niedobrze. Ale zetniemy jedno drzewko i, i zbudujemy sobie wannę, bo wannę chyba możemy wybudować. Tak, dwie kłody to kosztuje. Wybudujemy sobie wannę, żeby mieć chociaż trochę więcej respektu przy rozmawianiu z wieśniakami. Chociaż teraz jak tak patrzę, tych questów jeszcze dostajemy dosyć sporo i na początku będzie trzeba się trochę nimi zająć. Ale niektóre są no, na tyle monotonne i proste, że nie wiem, czy ja tego w ogóle poza odcinkami nie, nie zrobię. Co to, co tu się... Nie w porę przychodzę? Dziwna sytuacja. Nie gost. Kamien mnie tu. Jak poszło w Denicy? Super, są teraz przygotowani, bezpieczni, prosta drewniana palisada, tak, i myślę, że człowiek nie boi się wilków. Dobra, i czekamy na dalsze wydarzenia. W międzyczasie zaczniemy sobie nowy quest, ale nowy quest będziemy chcieli zacząć od Alwina, gdyż on nam da trochę mm, hajsu przede wszystkim z tego questa dostaniemy. Yy, a to Edwin, a ja z Alwinem miałem gadać, jest Alwin tu. Niby dwie literki, a jaka różnica? Alwin, stój! Witaj, no, меня зовут Władimir. Yy, przybyłem z południa, bla bla bla, cóż, powodzenia, że tego bla bla bla, ludzi się to tam bla, obraziłem cię, bo... Mm, dobra. Mamy więc nowe zadanie, od razu odblokujmy sobie tutaj, bo widzę, że będzie trzeba robić... A nie, patyk. Mamy patyki. Witaj. Ej, sierota nie potrafi patyka do kosy na, na sznurki przymocować. Yy, O Jezu, jeszcze ten dialog będzie trwał. Tak, do widzenia, do widzenia, dziękuję, pa pa. Nie wiem, czy coś dostaliśmy. Dostaliśmy coś? Nie zwróciłem uwagi, sprawdzę później na powtórce. Yy, dobra, Co, coś mamy? Zabir. Mogę ci w czymś pomóc? Hej, bo potrzebuję, jestem starszą, otworzyć narzędzie, stworzyć topór? Pewnie. Zaraz ci go zrobimy. Akurat mamy ten. Stój, kolegów. Panie. Oto topór. Dziękuję bardzo. Dam czasu, pokażę ci je. Oj, dostaliśmy punkty dynastii, widziałem. Yy, no i co? Mamy trochę hajsu, ale tego hajsu jest ciągle mało. Na szczęście mamy jedzenie, więc w najbliższym czasie go nam nie powinno zbraknąć, ale trzeba się zająć trochę zarabianiem pieniędzy. Najlepiej to robić, z tego co ja pamiętam, na ziołach. Tu mamy dziurawiec, który jest ziołem na trawienie, ale zatruć się w tej grze jedzeniem jest naprawdę wybitnie ciężko. Trzeba być albo upośledzonym, albo mieć wyjątkowego pecha. Yy, no bo to trzeba zjeść zatrute jedzenie, albo nie, nie znać się na grzybach, a wiadomo, zresztą też można się nie znać na... O, mam nowy poziom przetrwania, super. Yy, nie znać się na grzybach, a też jak się zobaczy opis grzyba, to widać, który daje zatrucie, który nie, więc ta wiedza jest też bardzo łatwo dostępna. Więc zajmiemy się zbieraniem ziół, grzybów i w ogóle. Tak jak mówię, zioła się najszybciej zbiera, bo są dosyć dobrze widoczne. Trochę zostawimy sobie babek lekarskich, bo one leczą. I to tak dosyć intensywnie. Jeszcze któreś jedzenie leczyło, ale nie pamiętam już które. Tu mamy jagody, ale jagody są niedojrzałe i niedojrzałe jagody właśnie trują i nie chcemy być zatruci. Yy, dobra, o, są smardze. Fajnie. Kurczę, bym pozbierał trochę kamieni, ale z drugiej strony one mi nie są na ten moment potrzebne. Bardziej o właśnie grzyby, które będzie można opchnąć zaraz i te zaraz opchniemy, bo yy, pora roku się składa z tak jakby trzech dni i jak się ta pora roku skończy... Co ja wziąłem? Jezu, patyk wziąłem. Yy, no kurde też. Yy, jak się ta pora roku skończy, to nam yy, psuje się jedzenie. A, i zapomniałem powiedzieć, ostatnio był update.
Który wprowadził parę takich usprawnień, między innymi to, no i nowych rzeczy przede wszystkim. Między innymi to, że do tej pory były straszne problemy z questami, których, tak jak teraz, mieliśmy do zaniesienia kilka razy surowce, bo nam się nie mieściły w plecaku. I trzeba było wszystko podnosić pod gościa, który chce te rzeczy, wyrzucić na ziemię, pójść nazbierać jeszcze raz, znowu wyrzucić na ziemię, potem przy tym gościu pozbierać to wszystko i modlić się, żeby on dalej tam siedział. I dopiero podać, bo inaczej quest się bugował, nie chciał się zaliczyć. A teraz zrobili tak, że to już działa normalnie. Co jeszcze? No dodali to, że do tej pory w skrzyni jak żarcie leżało, to się ono nie psuło, tylko się psuło, jak się ma w ekwipunku. I, i teraz ten, i teraz wprowadzili to, że to jedzenie się psuje także w ekwipunku, co nie jest dobre, a zepsute, im bardziej zepsute jedzenie, czym bardziej zepsute rzeczy, tym, tym tańsze jest później w sprzedaży. Bo taki dziurawiec, na przykład, no dziurawiec się chyba z tego co ja pamiętam nie psuje akurat, ale takie smardze czy, czy mięso, ono się już właśnie mocniej psuje i trzeba je sprzedać, póki jest świeże. A mm, ile tego mięsa w ogóle mamy? Cztery. No mięsa w sumie nie będziemy sprzedawać, bo je może upieczemy później, będziemy mieli trochę jedzenia. Potem może któregoś dnia się wybierzemy na polowanie. Jest tu jakiś, tam jest jakiś kupiec. A i y, wprowadzili nawóz. Już nie bierze się gówna i nie wrzuca na pole, tylko to gówno trzeba przetworzyć na nawóz i dopiero się to sprzedaje. Gdzie jest kupiec? A, tu siedzi. Adelina! Kurde, gdzie było ziarno kapusty? No musiał kupić ziarno kapusta. Za cholerę nie pamiętam, gdzie to było. Chyba w Denicy, z której właśnie wyszliśmy. No nic, trudno. Dziurawiec sprzedajmy. Za dziurawiec będzie całkiem sporo hajsu. I tej babki sprzedajmy ze cztery sztuki. Więc już mamy trzysta yy, złotych i za te pieniądze już prawdopodobnie byśmy przetrwali zimę. Ale zbliża się lato i latem będziemy chcieli się... Tam w sumie jeszcze jeden quest mamy, ale... Yy, dobra, nie będziemy go na razie zaczynać. Ile mam punktów reputacji?
Ma kolejne te dwadzieścia pięć. No jeszcze trochę mało, no ale będziemy się powoli rozwijać, będziemy robić nowe questy, nowe zadania i tej reputacji nam zacznie przybywać. No też za główne wątki będziemy dostawać tą reputację. No ale no w przyszłym odcinku będzie lato, więc będziemy chcieli się skupić na trochę innych rzeczach. Przede wszystkim zbierać dobrodziejstwa lasu. No na jesieni trochę też, ale żeby odcinki nie były za długie i, i za nudne przede wszystkim, to możliwe, że trochę tego hajsu nazbieram poza odcinkami, tych jagody przede wszystkim do sprzedania. Może trochę to z wami porobię, ale bardziej tak przy okazji, żeby pokazać, jak wyglądają te mechaniki. No zimą się na pewno udamy na polowanie, ale takie już konkretne, na większego zwierza, typu żubr, niedźwiedź, yy, zając. Taki jak tutaj kica. Upolujemy zająca znowu, znowu. Stój, nie ruszaj się. No tu uciekł. No trudno, nie będziemy go go... Jezu, myślałem, że tu coś stoi. Yy, nie będziemy go gonić. Dzień się powoli chyli ku zachodowi. Co my tu mamy? Mamy jedno mięso i to mięso możliwe, że sobie upieczemy. Tu tego mięsa jest trochę wysuszonego też. Mamy słomy, mamy kłody. Co ja chciałem z... Co ja chciałem z kłody zrobić? A, wannę chciałem zrobić. No bo musimy się przecież gdzieś myć. I co? No nie mówcie. Ja tak przy drodze, kurde, iść. Kotary nie można postawić, bo jeszcze nie mam odblokowanej. No i dobra, zanim... A jeszcze nie sprawdziliśmy, ile mamy czasu do końca dnia. Yy, mamy godzinę. Yy, więc pozbierajmy jeszcze trochę ziół, grzybów i, i różnych rzeczy. No tu są grzybki jakieś, yy, które następnie sprzedamy właśnie w wiosce. Będzie z tego całkiem srogi hajs. No niestety te grzyby strasznie długo się zbiera i szkoda, znaczy może i szkoda, może i nie szkoda, bo yy, z jednej strony z jednej strony to dobrze, że trzeba przytrzymać, bo wtedy wiadomo, które grzyby bierzemy, nie zbierze nam się gdzieś przez przypadek, ale z drugiej strony nawet te trujące możemy sprzedać yy, u innych kupców i dostaniemy pieniędzy, trochę pieniędzy, tylko po prostu mniej.
Więc ta mechanik, mechanika jest trochę bez sensu na tę chwilę. Może się to z czasem coś zmieni i deweloperzy po prostu już wprowadzają tą mechanikę. Patyk jakiś, to nam patyk niepotrzebny. Jest to jakaś dzika zwierzyna? To chyba ja tupię. Yy, nie widzę, więc możemy na spokojnie sobie tutaj zbierać. O, widzę, że znowu dużo dziurawca. Lubię dziurawiec. Pa, pa, pach, pach, pach. Czy coś jeszcze widzę? Chyba nie. No to będziemy powoli się zbierać do spania. No bardzo żałuję, że tamten odcinek mi przepadł. Yy, no tak jak na wstępie powiedziałem, będę robił teraz kopie zapasowe, nie jak Labus konwertował na jedynej wersji pliku i potem się dziwił, że błąd wyskoczył. No bo to było tak totalnie głupie, co ja zrobiłem. No że aż... No ale cóż, uczę się dopiero tej gry, uczę się, yy, znaczy gry, uczę się nagrywania na YouTube'a. Yy, uczę się, jak to wszystko działa, co ustawiać, jak ustawiać. No, mam wrażenie osobiście, że dźwięk brzmi dużo lepiej niż w poprzednim odcinku. Yy, to trochę zasługa tego, że inaczej trochę nagrywam, w inny sposób. No ale cóż, możemy już iść spać, więc nie przedłużamy. Dzięki, że ze mną byliście. Jak się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, żeby filmik się niósł dalej, żeby był coraz popularniejszy, a wtedy i ja będę bardziej chętny do nagrywania nowych odcinków. Jeśli natomiast się film nie podobał, oczywiście nie musi, różne są gusta. Jeden lubi, jak mu stopy śmierdzą, drugi jak mu cyganie grają, jak to mówią. Zostaw komentarz, dlaczego ci się nie podobało. Jeśli uwaga będzie zasadna, no to na pewno będę się starał poprawić, żeby było lepiej, żeby się podobało jak największej liczbie osób. Także dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się i do następnego. Cześć!